Siemanko, witam. Dziś na warsztacie Ford Focus. Nie tylko do jakiegoś tam reperowania, wyspawania nadkoli, ale też tutaj był do naprostowania. Jak widać nawet po belce jest ona wgięta, ale belki nie prostuję, belkę po prostu trzeba wymienić, podmienić. Ja by naprostowałem ten cały tył tutaj. Naciągłem to, bo ta lampa była wbita do środka. Tu szczeliny w ogóle się nic nie zgadzało. Klapa też tak samo była wgięta w środek. W tej chwili pewnie tego nie będziecie widzieć. Tutaj szczelinka przez całe jest taka sama. Z drugiej strony jest to samo. No i teraz cały tył mam do góry podniesiony. Taka weryfikacja, co tu jest do zrobienia. No tu jak widać niechcący mi się dziabnęło wkrętakiem. Z drugiej strony, no z drugiej strony też mi się niechcący dziabnęło. A teraz tutaj nad kole. Już może specjalnie wstawiłem lampę do bagażnika, żeby było widać, jak sobie tej świeci. Tu, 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 czyli ten cały dół nadkola jest do odtworzenia. Tu akurat rancik jest ok, jedynie do poczyszczenia przy tych wszystkich kołeczkach, które trzymają nadkola szmaciane. Tutaj też tak samo wszystko się łuszczy, ale to będzie zdrapane, wyczyszczone. I tu jedynie będzie wymieniona reparaturka. Będę się starał jak najmniej tego wymieniać. No ale to zobaczymy dopiero po oczyszczeniu. No i teraz co? No tutaj wygląda na zdrowe, ale prawdopodobnie za chwileczkę to wszystko będzie dziurawe, więc raczej będzie to wszystko tutaj wycięte i wstawione nowe. Dół nadkola Wpadamy do środka. No próg specjalnie podnosiłem tutaj za rant. Na szczęście wzmocnienie wewnętrzne jest zdrowe. No jedynie jest osyfiałe od rudej, ale to po wycięciu progu, znaczy się po wycięciu progu, końcówki progu, bo tutaj nie będą całe progi wymieniane, tylko końcówki. No i tutaj już o, wpadamy do środka. Na razie tego nie niszczę, bo muszę po prostu taki kawałek progu dorobić. No tutaj typowo drzwi, ale drzwi na razie też nie będą ruszane. Z przodu próg. Podłoga, o dziwo, jest bardzo zdrowa. Progi, rant też tak samo będzie tylko wyczyszczony tutaj. To wszystko będzie zdarte. Też jest zdrowe. Czyli po prostu tylko mu się wdało gnicie. O, widać, że woskiem było pozalewane. Tylko wdało mu się gnicie tutaj, gdzie najwięcej tego syfu z całego tego szmacianego nadkola leciało. Tutaj mam amortyzator zdemontowany. Też tak samo tu widzę, że grubo rudej siedzi. Więc być może się okaże, że cały ten element będę musiał wyrzucić i zrobić nowy. Tak najprawdopodobniej się stanie. I następne dziurki. Tutaj w bagażniku wygląda to tak. Już zaraz lampę wystawię, bo wszystko faluje. W bagażniku wygląda to tak. Rant od podłogi, co idzie tu pod górę, ten rancik, to jest akurat zdrowe. No tylko akurat to nadkole będę musiał tutaj wykroić. Tam już częściowo tapicerki, plastiki podemontowałem. Jeszcze mamy tutaj od wewnątrz. Pod masami się tam kryło, nie było tego widać, ale jak dziubnąłem, to wyszło. No i tam reszta, no te masy to wszystko będę musiał wyskrobać, żeby się tam do tego dziadostwa dostać.
Także Maciejku, zabieram się za krojenie twojego cacuszka. Pierwsze sobie odbuduję te wszystkie tej duperelki. Przejdę na drugą stronę, tak samo to odbuduję. I dopiero w późniejszym czasie będę robił nadkola. No i potem progi oczywiście, nie? No i teraz pewnie jeszcze w komentarzach będziecie pisać, że po co to robić do huty, na żyletki. No ale patrząc na to, w jakim stanie jest ten samochód, on ma tylko i wyłącznie zjedzone częściowo błotniki, nadkola, podłużnice są ok. Samochód jest doinwestowany, jak widać. Nowe tarcze, klocki ATE. Nie wiem, czy zaciski też są nowe. Nie, zaciski są tylko wypiaskowane, pomalowane. Ogólnie to auto jest w gazie, mechanicznie jest w stanie idealnym, więc dlatego klient się zdecydował, właściciel tego auta się zdecydował na naprawę. Ta naprawa miała się już odbyć w 2018 roku, ale sytuacja się tak potoczyła, jak się potoczyła. Gdyby pewnie to było wtedy zrobione, podejrzewam, że tego tutaj by nie było, tych dziur. No ale niestety. Tutaj też coś tam na krawędzi jest, ale nie ma tragedii. O, tutaj gdzieś pewnie zderzak ośrupał. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam.